Cześć! Witajcie na kanale SodoVerse. Ja jestem Sodo, a to pierwszy film z serii, w której zbudujemy jedno z najlepszych stanowisk gamingowych w Polsce. Zaczynajmy! Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zbudować takie stanowisko, bądź takie stanowisko, to tak się składa, że świetnie trafiłeś. Na tym kanale pokażę Ci, jak zbudować Twoje własne wymarzone stanowisko gamingowe całkowicie od zera. Podzielę się z Tobą wiedzą i doświadczeniem, które zdobyłem w trakcie realizacji tego typu projektu, a ponadto pokażę Ci wiele porad i wskazówek, których nie znajdziesz najprawdopodobniej nigdzie w polskim internecie. Dobra widzowie, zabieramy narzędzie i jedziemy na budowę. Na początek spakujemy sobie wkrętarki. Oczywiście nie zapominamy o środkach bezpieczeństwa, okulary i bezpieczne buty. Dwie torby z Ikei, żeby łatwiej wynosić rzeczy. No i łomidło to też się przyda do skucia płytek. Lecimy!
7 hours later.
W większości filmów o budowie stanowisk gamingowych widzimy jeden powtarzający się schemat. Składamy biurko, stawiamy monitory, do tego jakieś LEDy, no i to w sumie tyle. Ale ja chciałbym to zrobić zupełnie inaczej niż wszyscy do tej pory. Znajdujemy się właśnie przed drzwiami do mieszkania, które nie było remontowane od 30 lat. Przestarzałe instalacje, archaiczne rozwiązania i technologia, która zatrzymała się w miejscu. Ale to właśnie tutaj powstanie coś, czego jeszcze nie widzieliście. Nie tylko stworzymy najlepsze stanowisko gamingowe w Polsce, ale wyremontujemy całe mieszkanie. Stworzymy ekosystem, który zamieni to mieszkanie w centrum technologii. Dostosujemy oświetlenie, elektrykę, a także sieć internetową. A to wszystko po to, by stworzyć system sterowania, jakiego jeszcze nie było. To nie jest zwykły projekt, to całkowita rewolucja. A to wszystko zaczyna się właśnie teraz. Jeśli chcesz zobaczyć, jak rozwalam to 30-letnie mieszkanie, kliknij w film, który właśnie teraz wyświetla się na ekranie. Nie zapomnij zostawić lajka, subskrypcji i komentarza. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pozwala rozwijać kanał. Dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach.